Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszne, pieczone ziemniaczki w parmezanie. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie również, żeby kliknąć dzwoneczek, a będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na początek potrzebujemy kilogram ziemniaków. Ziemniaki obrałam, a następnie gotowałam przez 5 minut od momentu zagotowania się wody w osolonej wodzie. Po tym czasie odcedziłam ziemniaki, przestudziłam, a teraz kroję je na łódeczki. Do miseczki wlałam 5 łyżek oleju, dodaję sól, pieprz, jedną łyżeczkę słodkiej papryki, szczyptę ostrej papryki. Jeżeli lubicie ostre dania, można dodać więcej ostrej papryki i wszystko razem mieszamy. Polewamy pokrojone łódeczki. Ponownie wszystko razem mieszamy. Żeby ziemniaki były bardziej chrupiące, dodaję 2 łyżeczki mąki ziemniaczanej. Jeżeli nie chcecie, możecie ten element pominąć, natomiast polecam, żeby ziemniaki były bardziej chrupiące. Na koniec dodaję 50 g parmezanu. Możecie również użyć innego twardego sera. I ponownie mieszamy. Ziemniaczki będę piekła we frytkownicy beztłuszczowej Instant Vortex Plus, aby zaoszczędzić czas i pieniądze. Możecie oczywiście zrobić to w tradycyjnym piekarniku. U mnie we frytkownicy ustawiam 190 stopni i 25 minut. W przypadku tradycyjnego piekarnika ustawcie około 200 stopni i pieczemy około 35-40 minut, żeby ziemniaki ładnie się zarumieniły. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, jest genialne, bardzo szybko się nagrzewa, pobiera 5 razy mniej energii elektrycznej niż piekarnik. Dodatkowo też skraca czas pieczenia. Samo urządzenie bardzo ładnie się prezentuje. Ja bardzo często z niego korzystam, podgrzewam dania. Jeżeli jesteście zainteresowani tym urządzeniem, to pod filmem dodałam Wam link do sklepu. Tam znajdziecie więcej szczegółów na temat tego urządzenia. Frytkownica mi się nagrzała, na dnie jeszcze wkładam papier do pieczenia, tak samo zróbcie w piekarniku. Przesypujemy nasze ziemniaczki. Pamiętajcie, aby od czasu do czasu przemieszać tym koszem, aby wszystkie ziemniaczki były równo upieczone. Samo urządzenie również nas informuje, żeby przemieszać zawartość pojemniczka. 25 minut minęło i nasze pyszne, chrupiące ziemniaczki są gotowe. Do tego tylko ulubiony sos i pyszne danie macie gotowe. Przygotujcie koniecznie, skomentujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.